Mówienie, że on, ten mężczyzna jest w moim typie przez kobietę, jest ogromną pułapką. To głos intuicji. Teraz w tych czasach wszyscy zachęcają tam do, do słuchania głosu intuicji. To takie poczucie, taki sygnał, stosunek do jakiegoś człowieka pozytywny. Czy może to być pułapką? Może, bo intuicja podpowiada nam zgodnie z naszą przeszłością. To głos podświadomości. I tak naprawdę on jest moim typem, to znaczy, że to jest dla mnie coś znajomego. On jest mi bliski. I wiecie, to pozbawia, to zaufanie do tego głosu, że o, ten mężczyzna jest w moim typie, pozbawia trochę rozsądku i świadomych decyzji. A mm, jak powiedziałem, ten człowiek wydaje się znajomy, czuje się z nim, jakby był swój. To jest bardzo podobne i bliskie do schematu z dzieciństwa. Dlatego to jest pułapka. To on jest w moim typie, to jest być może bardzo podobny do ojca. Bardzo podobna sytuacja do tego, jak, <clears throat> jaki był stosunek mojej matki do ojca. I tam nie zawsze było dobrze. Bo powiedzcie mi, czy jak często dziecko czy kobieta rośnie w idealnych warunkach, gdzie jest oboje rodziców, ojciec i mąż, oboje dbają o swoje obowiązki, o dziecko, wychowują jak najlepiej, kochają się nawzajem, bo to jest bardzo ważny moment w wychowaniu dziecka, że to jest fundamentem miłości. I mają takie zrównoważone, prawidłowe podejście do wychowania. Niech mi ktoś napisze, kto takie coś przeżył. Na ogół naj, najczęściej było niełatwo, było trudno, rodzice nie wiedzieli, jak wychować, może nie mieli warunków, może coś im poszło nie tak. I mamy dysfunkcyjne, pod różnym względem dysfunkcyjne dzieciństwo i to jest tak, że kobieta, no mężczyźni też, chcą zbudować inne, lepsze, lepszą rodzinę niż tą, co mieli w domu. Chcą się jakby od czegoś odciąć, odbić. I teraz właśnie te osoby, taka kobieta, która czuje, że ja nie chcę tak funkcjonować, jak u mnie funkcjonowali rodzice, chcę lepsze małżeństwo stworzyć. To właśnie taka osoba, taka kobieta nie może e, kierować się tą intuicją i tą, tym uczuciem, że on jest w moim typie, bo to jest wchodzenie w schemat, wchodzenie znowu w dysku, dysfunkcję. Tam były problemy, <clears throat> tam był stosunek matki do ojca, tam był wzór tego ojca. To jest ten język miłości, to jest tak, jak tam wyglądał ten związek, jest bardzo znajomy. I to się dzieje podświadomie, nie wiadomo dlaczego, ale to jest strefa komfortu. To jest, mimo że tam były wojny, były problemy, były no, niewłaściwe zachowania, reakcje i tak dalej w tych relacjach damsko-męskich. I, i ten przykład ojca, mężczyzny nie był idealny, ale to było znajome. To jest na tym języku my się porozumiewamy. Ja w to wchodzę, ja w to czuję, że to jest mi bliskie, to jest moja strefa komfortu.
I strefa komfortu może być bardzo nieprzyjemna, ale to jest moje środowisko, w którym ja umiem funkcjonować. To jest moje akwarium, o tak powiem. A nie może. Człowiek żyje w swoim akwarium, ono jest znajome i boi się z niego wypłynąć. Tak jak nawet ten bezdomny w parku, który mieszka. On ma swoją strefę komfortu. Jak dasz jemu kluczyki od samochodu, mieszkanie, powiedz, przychodź jutro na ósmą do pracy, przyjeżdżaj samochodem, który ci daję. Masz pracę, stanowisko, wszystko, przychodź się, ubranie masz. Ten bezdomny nie przyjdzie, bo go to tak obciąży, że będzie musiał być, wstać, się umyć, <laughs> wszystko się przygotować, wziąć te klucze, zamknąć drzwi, o tylu rzeczach pamiętać. Dla niego to będzie te normalne życie dyskomfortem. On będzie taki stresowym, że on tego się nie podejmie. W swoim parku do swego życia on jest przy, przyzwyczajony, jest mu tam zimno, głodny jest, ale to jest jego strefa komfortu, to jest jego dom. I tak wygląda też z tymi patologicznymi schematami, tymi, <clears throat> tymi relacjami toksycznymi, jak my to nazywamy. One są takim parkiem, w którym ten ktoś funkcjonuje źle, ale się do tego przyzwyczaił i trudno mu się z tego wyrwać. I tym, tym bardziej, jak ktoś chce żyć inaczej niż to miało miejsce w rodzinie, nie może się kierować, że czuje do kogoś taką miętę, jakaś tam chemia, że to jest, mówimy tam jak na jednym języku, jakby jednym językiem, na jednych falach się porozumiemy, porozumiewamy. I jest tak, że on taki swojski jest, w moim typie, jak my to mówimy. To nie tylko kwestia pierwszego spotkania, ale zaraz się tak dogadujemy i on jest w moim typie. Ale co? Cały czas mówię o tym, że świadomość i rozsądek jest pominięty, tylko idą te instynkty na pierwszy plan, te odruchy, te odczucia, że to jest on, a nie ma przy tym świadomego działania, bo tam już są sygnały, że wchodzimy w schemat, który był w rodzinie i zaczyna być to ignorowane. Taka osoba, która chce zmienić schemat, musi się kierować umysłem. Musi robić, podejmować taką decyzję i szukać takiego mężczyzny, który będzie wyraźnie odróżniał się od tego schematu, gdzie nawet może być trudno zbudować tą relację. Samo się nie klei, nie układa. Dlatego trzeba się tego nauczyć, jak funkcjonować z mężczyzną, który bardzo różni się od tego ojca, który był w domu, który nie był najlepszym wzorcem i przykładem. Chcę, żeby mój, mój mąż, ojciec moich dzieci, był inny, może lepszy w zachowaniach, w przyzwyczajeniach. <clears throat> Dlatego on może być niekomfortowy i trzeba będzie się do niego dostosować. Tak czy inaczej, to trzeba dużo więcej rozsądku wkładać, świadomości, dowiedzieć się więcej o tym człowieku, samemu mieć więcej zrozumienia o życiu małżeńskim, bardziej umysłem wszystko planować i podchodzić z takim przygotowaniem, taki kurs przejść przedmałżeński funkcjonowania małżeństwa. Wtedy to da jakąś gwarancję powodzenia, że się nie wpadnie w schemat.
Dlatego po prostu mm, taka przestroga z mojej strony, te odczucie, że on jest w moim typie, może się okazać pułapką, bo to jest taki język domowy. Czuję, że to jest takie bliskie coś. Ja mogę tego nie rozumieć dlaczego umysłem. Ten człowiek nie jest podobny do mojego ojca, ale tam są sygnały, sposób bycia, sposób prowadzenia rozmowy może być bardzo podobny do tego, co się działo w domu rodzinnym.